No witam Pani Natalio. Jest światełko w tunelu. Proszę zobaczyć na końcu tutaj, <clears throat> na końcu drogi jest światełko w tunelu, więc tutaj to jest dobra, już się dobra wróżba zaczyna. Już patrzymy sobie. Życie uczuciowe. <clears throat> Karty pokazują zostaw jakieś chore relacje. Odpocznij, a potem zacznij przyciągać do siebie kogoś. To pochodzi fajna osoba. Karty pokazują, że właściwie tak, jak zostawisz tą relację, coś, co ci nie służy, odpoczniesz, otworzysz się na coś nowego. Całkiem fajny mężczyzna się pokazuje. Około 3-4 miesięcy od momentu zostawienia tej relacji, oczyszczenia tej energii, w sensie właśnie pozytywnym. Karty pokazują poznany, chyba z jakąś przyjaciółką, czy z kimś gdzieś wychodzicie i taki dość fajny, dość fajna energia. Może być troszeczkę nieśmiały. Może być troszeczkę nieśmiały. I dla Pani przecudowna afirmacja. Teraz zobaczymy, jaki kolor wyjdzie. O! Same mi wypadło, niebieski mi wyszedł przepiękny. O, przepiękny wyszedł. No właśnie. Zaraz pokażę. Develop flexibility. A właśnie. Tutaj rozwijaj u siebie taką właśnie możliwość harmonii, czyli bądź także elastyczna. Wtedy będziesz żyła w harmonii z całym środowiskiem. Przepiękny kolor niebieski, znowu niebieski, przepiękny kolor, cudowny kolor, cudowna energia tego koloru. Pozdrawiam.